Cześć Wam, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj przejdziemy sobie do tematyki poznawczej. Pomyślałam, że nagram dla Was Q&A. Znalazłam przykładowe pytania i w związku z tym może będziecie mieli okazję mnie troszeczkę lepiej poznać. Więc nie przedłużając, przechodzimy od razu do pytań. Wybiorę sobie kilka, no i będę na te najciekawsze odpowiadać. Więc pierwsze pytanie, jakie masz hobby? U mnie jest to jazda na rolkach, czytanie różnego typu książek, ale nie takich jakichś przygodowych, bardziej poradniki na temat naszego ciała, cery, paznokci, to w jaki kierunek idę na przyszłość, czyli właśnie paznokcie i makijaż. Jakiej muzyki słuchasz, a jakiej nie tolerujesz? Nie toleruję muzyki poważnej, nie toleruję klasycznej, a słucham tego, co mi wpadnie w ucho, techno, disco polo, hip-hop, czasami nawet Metallica się przewinie. Mam rodzeństwo? Nie, nie mam rodzeństwa, jestem jedynaczką. Jakie zwierzęta lubisz? Praktycznie wszystkie. <laughs> Obecnie w mieszkaniu u siebie w Lublinie mam kota, Kajtka. Natomiast w domu na wsi mam 2 psy i 2 koty. Jakie masz marzenie? Jakie jest moje marzenie? Ojejku. Chciałabym zwiedzić troszeczkę. Głównie chciałabym pojechać na Seszele, polecieć na Seszele. To jest takie moje największe marzenie ostatnio. Wyglądałby Twój idealny dzień? Mój idealny dzień. W sumie to chciałabym, żeby był taki bez nudzenia się, żebym spędziła go z najbliższymi mi osobami, z moim chłopakiem, rodziną, przyjaciółmi. Nie mówię, żeby to było całe wszyscy naraz, tylko na przykład z każdym coś bym porobiła. I nie byłoby takiej przerwy, żebym siedziała i myślała, co zrobić, żeby się nie nudzić. Jakaś wycieczka gdzieś. Miałaś chłopaka, tak? Miałam chłopaka i nadal mam. Prosiłabyś na obiad, gdybyś mogła zaprosić dowolną osobę. Gdybym mogła zaprosić dowolną osobę...
Myślę, że jakiegoś może Paula Wesleya. O! Pewnie tak. <laughs> No, chyba tak. Chyba to jest taki jedyny aktor, którego lubię i który w ogóle wiem, jak się nazywa. Naprawdę. Wiem, że on pochodzi z Polski, mieszka za granicą. Tutaj miał rodzinę jakąś, chyba dziadków, tak mi się wydaje. Coś. Czytałam na ten temat, ale to było dawno, więc już nie pamiętam. Więc chyba to byłby on. Co najbardziej cenisz w przyjaźni? Szczerość. To, że zawsze mogę polegać na swojej przyjaciółce, pomimo tego, że nie odzywamy się czasami albo nie widzimy miesiąc, dwa, po prostu nie ma czasu, to nawet po tak długim czasie czuję się, jakbym widziała ją na co dzień, ale pomimo tego potrafimy znaleźć jakiś wspólny temat, spędzić jakoś miły razem czas i zawsze mnie wspiera, co by się nie działo, więc tak, wydaje mi się, że to to. Jesteś religijna? Tak jestem. Czego zabrakło tobie w ważnych dla ciebie relacjach? Aha, czyli takich szczerych relacjach. Może wysłuchania drugiej osoby, takiego szczerego pogadania ze sobą, wyżalenia się. Jeśli o to chodzi, to tak, to w takich ważnych relacjach dosyć często tego mi brakowało, że w moim przypadku gryzłam się w język, nie mówiłam wiele. A co chciałam powiedzieć, ale coś mnie jednak blokowało, więc to to. Co wybierasz, umysł czy uroda? Umysł. Chciałabyś sobie zmienić dlaczego nos? Bo mi się nie podoba. Czy lubisz spędzać czas z innymi ludźmi? Tak, dosyć często spędzam czas ze znajomymi, z przyjaciółmi, z rodziną. I bardzo to sobie cenię, bo pomimo tego, że ja jestem w Lublinie i sorry za to, ale kot łapie muchę. <laughs> Więc będzie słychać czasami takie dziwne dźwięki, bo skacze do okna. Na czym ja stanęłam?
A czy lubię spędzać czas? No, tak, bo no, jestem dosyć bardzo oddalona od swoich znajomych, rodziny i spędzam z nimi jak najwięcej, kiedy wracam do domu. Jak wyglądają Twoje wymarzone wakacje? No to to jest powiązanie z wcześniejszym pytaniem. W sumie no to chciałabym właśnie przez te 2-3 miesiące gdzieś podróżować, ale w jakieś takie ciepłe kraje, gdzie jest dużo ciekawych miejsc do zwiedzania. Jest oczywiście woda, tylko nie chciałabym chodzić po górach, bo nie lubię. <laughs> Więc tak. Jaka jest najbardziej szalona rzecz, którą kiedykolwiek zrobiłaś? Szalona rzecz? Pamiętam, że kiedyś, jak byłam mniejsza, to się wymknęłam w nocy na horror do cioci, a mieszka naprzeciwko mnie, i wychodziłam przez okno u siebie w pokoju, a pod moim oknem była tuja w doniczce i obok tui była taka wanna, nie, to nie jest wanna, beczka z wodą. No i niestety wpadłam do wody, a później jak wracałam, to się powiesiłam u siebie na płocie, więc za koszulkę, więc tak, to taka jedna z moich szalonych rzeczy, które pamiętam, że wymknęłam się właśnie. To było około jakiejś drugiej, wracałam i zamiast przez furtkę, no to niestety przez płot mi się. Które ludzkie nawyki najbardziej cię wkurzają? Kłamstwo, podlizywanie się, kłamstwo, częste przeklinanie, to mnie drażni. To dosyć bardzo. No i że przeważnie to mnie denerwują nastolatkowie teraz, obecnie w tych czasach, gdzie tak naprawdę wyjdzie się na ulicę i to jest picie, palenie i przeklinanie, pomimo tego, oni nawet nie zwracają uwagi, że ktoś starszy idzie, czy starsza kobieta, babcia i nie mają jakichkolwiek zahamowań, więc tak, to jest takie główne, co teraz mnie denerwuje, co kiedyś jakoś nie zauważyłam, może dlatego, że byłam sama w takim wieku i mi to nie przeszkadzało. Gdybyś mogła mówić jakimś językiem obcym, jaki to by był? Angielski. Jakbym mogła po prostu zrobić tak i mówić po angielsku, to jak najbardziej, bo angielski to jest język, którego chciałabym się nauczyć, ale coś mi blokuje, Jakoś nie ciągnie mnie do tego. Najlepszy koncert, na którym byłeś? Byłaś? Najlepszy koncert? Wydaje mi się, że kiedyś jak byliśmy z wycieczką nad morzem, to był koncert Eneja i Queen Band? Tak, to był Enej i Queen Band. I pamiętam, że właśnie bardzo często słuchałam Eneja i bardzo lubiłam jego piosenki i wtedy staliśmy pod sceną i machali do nas i mieliśmy pozdrowienia właśnie dla grupy z Lublina, więc byś opisała siebie w 5 słowach. Jestem dosyć nieśmiała. Nie lubię poznawać ludzi. Może inaczej. Jestem dosyć wstydliwa i nie pójdę pierwsza, nie zapoznam się, ale jeśli na przykład kogoś już bliżej poznam, to jestem jak najbardziej otwarta i potrafię się z tą osobą dogadać. Znajdę zawsze jakiś temat. Rozmowy są czasami wyjątki, ale przeważnie tak jest. Jestem dosyć taka rozgadana, pomimo tego, co przed chwilą powiedziałam, ale tak, jeśli znajdę z kimś temat do rozmowy, to czasami jest tak, że nie dam drugiej osobie dojść do słowa. Jestem strasznie się lubię czepiać, jak leży coś w mieszkaniu nie na miejscu i ja posprzątałam i zaraz znowu jest nieład, więc to mnie tak drażni od środka, że po prostu wybucham czasami. No jestem wielką miłośniczką zwierząt. I to każdy, kto mnie zna, to wie, że ja dla założenia schroniska zrobiłabym wszystko, gdybym mogła i gdybym mogła, to bym przygarnęła wszystkie zwierzaki. No ale niestety pomarzyć zawsze można. Jeśli mogłabyś w ogóle nie spać, co byś zrobiła z zaoszczędzonym w ten sposób czasem? Jeśli bym mogła w ogóle nie spać? Myślę, że dużo bym robiła kursów. Oczywiście jeśli chodzi o paznokcie, może zaczęłabym jakiś kurs makijażu. Gdybym mogła w ogóle nie spać.
Na pewno bym je dużo jadła. Bo jedzenie to zawsze się u mnie przewija, więc to by było <laughs> pewnie na pierwszym miejscu i no w sumie robiłabym to, co teraz. Tylko nie kładłabym się spać, oglądałabym jakieś filmy, seriale. Sprzątała oczywiście, gotowała, więc nawet o drugiej w nocy. Hobby byś poświęciła, gdyby czas i pieniądze nie miały w ogóle znaczenia. A, jakiemu hobby byś się poświęciła, gdyby czas i pieniądze nie miały znaczenia? Hobby? No, zaczęłabym, myślę, że bardziej brnąć w tematykę makijażu, paznokci. Chciałabym, myślę, że jakieś kursy zrobić i z jednej, i z drugiej kategorii. Chciałabym strasznie pojechać do Łodzi do szkoły Maksyneczki, do Warszawy, do Semilaka, żeby mieć jeden kurs z Agnieszką Ściburą. Chciałabym pojechać na obóz szkoleniowy z Kulo. Myślę, że to są takie główne na razie marzenia. Jaki był najlepszy prezent, jaki kiedykolwiek dostałaś? Toaletka. No i w sumie to by było wszystko, wszystkie takie pytania, które znalazłam jakieś bardziej ciekawe. Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Myślę, że czegoś się dowiedzieliście o mnie. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, zapraszam do komentowania, może odpowiedzi na jakieś pytania, które ja właśnie tutaj sobie czytałam. Z chęcią i ja Was bliżej poznam, jeśli macie ochotę, to oczywiście zapraszam do komentowania. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, naciśnijcie sobie dzwoneczek, żeby być z filmami na bieżąco, żeby otrzymywać powiadomienia. Zapraszam oczywiście też na mojego Instagrama, gdzie jestem dosyć często, tak jak mówię w każdym filmie, tam możecie mnie spotkać, no nie codziennie, ale częściej niż na YouTubie. I mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki, pa!